To są obchody godne i ja w ogóle obchody w XXI wieku oceniam, porównując je z tym, co działo się w latach 90., kiedy właściwie tak zwana strona niekomunistyczna z polityki historycznej i z Powstania Warszawskiego zrezygnowała. Tego obszaru nie było. Tutaj niesłychanie istotne znaczenie w przełamaniu tego miała oczywiście działalność prezydenta Warszawy Lecha Kaczyńskiego i budowa Muzeum Powstania Warszawskiego i to, jak szybko czymś niesłychanie żywym, kształtującym tożsamość miasta stało się Muzeum Powstania, no i przede wszystkim Powstanie.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym oraz prezydent Miasta Stołecznego Warszawy pani Hanny Gronkiewicz-Waltz serdecznie witam wszystkich Państwa, dostojnych gości na uroczystej sesji Rady Miasta Stołecznego Warszawy zwołanej zgodnie z tradycją w przeddzień rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego.
Szanowni Państwo, teraz zabierze głos prezydent Warszawy, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Honorowi obywatele Warszawy, laureaci Nagrody Miasta Stołecznego Warszawy, powstańcy warszawscy, Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo. Dzisiejsza sesja Rady Miasta Stołecznego Warszawy ma charakter szczególnie uroczysty. Wręczone zostaną dyplomy nowym honorowym obywatelom Warszawy oraz Nagrody Miasta Stołecznego Warszawy. Część honorowych obywateli Warszawy zawsze nam tu towarzyszy i bardzo się cieszę, że są z nami.
Obradujemy w przeddzień Dnia Pamięci Warszawy, tuż przed inauguracją obchodów 69. rocznicy wybuchu Powstania, a wieczorem przy pomniku poległych Powstania Warszawskiego w apelu poległych wspomnimy tych, którzy oddali życie na polu chwały. Jutro, 1 sierpnia o godzinie W, kiedy rozlegną się syreny, przystaniemy w zadumie nad powstańczym zrywem, czcząc pamięć wszystkich, którzy ruszyli do boju o wolność i godność.
Dziękuję wszystkim, którzy zechcieli mnie obdarować takim zaszczytem i przyjąć do swojego grona. Bardzo serdecznie dziękuję.
To, że zostałem honorowym obywatelem Warszawy, jest dla mnie wielkim zaszczytem. Dziękuję bardzo.
I w tym historycznym miejscu, jaki jest Plac Krasińskich, stajemy wspólnie z dumą i z szacunkiem, by oddać hołd bohaterom Powstania Warszawskiego w 69. rocznicę jego wybuchu. Dziękujemy żyjącym uczestnikom powstania za heroizm, za niezłomność, za ofiarę krwi. Dziękujemy za to, że walczyli, pokazując światu i kolejnym polskim pokoleniom, że wolność jest wartością najwyższą.
O Barbaro, Barbaro, piosenka Baonu Zośka, to losy Barbary Baczyńskiej.
Spytał podchorąży Krzyś, oho, ho, Barbaro, czy za niego zechce wyjść? Oho, ho, Barbaro, powiedziałam, czemu nie? Oho, ho, Barbaro, oddam panu rękę, jeśli pan piosenkę dedykować zechce mnie. Uhuhu, uhuhu. Wzięliśmy na Solcu ślub, oho, ho, Barbaro, Krzysztof zrobił portret mój, oho, ho, Barbaro, Zośka, ale krudy też, oho, ho, Barbaro, kumple z Batorego nie pojmują tego, czemu być poetą chcę. O Barbaro, o Barbaro, pośród panien wiodłaś rej, choćże z nami, ze swą wiarą, w boje do dalekich chmiej. Nawet w Zośce nie wie nikt, oho, ho, Barbaro, że Jan Bugaj to mój Krzyś. Oho, ho, Barbaro, skrytkę ma w mieszkaniu swym. Oho, ho, Barbaro, w krytce zaś dwa steny i MP40, Filipinek 6, 5 świn. O Barbaro, o Barbaro, wokół ciebie chłopców rój, lecz ty pójdziesz z naszą wiarą, w naszych sercach pójdziesz w bój. Gdy powstania przyszedł czas, oho, ho, Barbaro, wojna rozdzieliła nas. Oho, ho, Barbaro, Krzysztof bardzo kocha mnie. Oho, ho, Barbaro, jest w pałacu Blanka, to spokojna flanka, wkrótce znów spotkamy się. O Barbaro, o Barbaro, w ogień z nami śmiało idź, bo wesoło z naszą wiarą nawet nosem w piachu Być. Cały sierpień wieści brak, oho, ho, Barbaro, to na pewno dobry znak, oho, ho, Barbaro, przecież gdyby ranny był, oho, ho, Barbaro, nie, to niemożliwe, on na pewno żyje, przecież żywy mi się śni. Nie, to niemożliwe, on na pewno żyje, przecież żywy mi się śni.
Znaczy pamięć o Powstaniu Warszawskim jest bardzo ważna, bo ja pamiętam, jak jeszcze przed 2004 rokiem, czyli przed 60. rocznicą Powstania Warszawskiego, te rocznice były takie bardzo małe i smutne, a dopiero od tego czasu nagle ludzie dostrzegli, że to jest coś więcej. I dla mnie to jest super istotna sprawa, no bo jakby moja babcia brała udział w powstaniu, jej ojciec także brał udział w powstaniu, czyli mój pradziadek. No i to jest, myślę, bardzo ważne dla każdego warszawiaka, no bo to jednak pokazuje całe Powstanie Warszawskie, cały sens powstania jest chyba taki, że niekoniecznie zawsze się walczy tylko o jakieś rzeczy materialne, o zwycięstwo, ale też o pewne idee, tak? Czyli o jakąś wolność. No i o te wartości, które są bliskie także no, w sercu harcerzy. Także myślę, że to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Znaczy ja jakby na przestrzeni lat swoją wiedzę trochę poszerzałem samemu, bo zainteresował mnie ten temat, powiedzmy, no tak właśnie mniej więcej 10 lat temu, gdy się zaczęło o tym mówić trochę więcej. Czytałem książkę Normana Davisa, bardzo ciekawą. No ale przyznam szczerze, że zawsze jakby to pobudzało moją wyobraźnię, no ta myśl o tym, że ci ludzie właśnie walczyli, że to się działo tutaj, w tej okolicy. Ale tak naprawdę impulsem do tego właśnie nie były może te przekazy rodzinne, co ja w ogóle trochę się interesowałem historią, tak? Trochę wyniosłem jeszcze z harcerstwa, jakichś rzeczy dodatkowych, także to z różnych stron też, to niekoniecznie tylko w rodzinie, ale w rodzinie też jest historia.
W imieniu prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, pani Hanny Gronkiewicz-Waltz, mamy zaszczyt powitać Państwa na uroczystości przy pomniku Polskiego Państwa Podziemnego i Armii Krajowej w 69. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, w 68. rocznicę aresztowania przez władze sowieckie 16 przywódców Polskiego Państwa Podziemnego oraz likwidacji jego struktur organizacyjnych.
W tym miejscu oddajemy hołd twórcom, przywódcom i członkom Polskiego Państwa Podziemnego oraz żołnierzom Armii Krajowej, którzy poświęcili życie w walce o wolność i niepodległość Rzeczypospolitej. Prosimy o zabranie głosu prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pana Leszka Żukowskiego.
Wielce szanowne panie, pani marszałek Sejmu, pani prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, wielce szanowni panowie, koleżanki i koledzy. Pomnik Polskiego Państwa Podziemnego jest zlokalizowany tuż przy Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej i wszyscy przyjmują ten fakt jako naturalną oczywistość wynikającą z kontynuacji działalności państwa. Natomiast gdyby zapytać, dlaczego uroczystość związaną z datą 1 sierpnia, dniem wybuchu Powstania Warszawskiego, celebrujemy przed pomnikiem Polskiego Państwa Podziemnego, a nie na przykład pomnikiem Powstania Warszawskiego, należałoby zadać kilka pytań pomocniczych, naprowadzających lub wyjaśniających. Zacznijmy od definicji powstania.
Bo ja to zawsze mam coś nowego. Dziękuję bardzo. Wie pan, ja jestem od blisko 60 lat co roku tutaj na Powązkach, przy Gloria Victis, przy grobach przyjaciół mojej rodziny i przy ich grobach i to jest dla mnie naturalne. I naturalne jest, że Polacy wyrażają wtedy swoją wolę odbudowy niepodległości, a swoją wolę wsparcia tych, którzy o niepodległość walczą i którzy są ich przywódcami w drodze do niepodległości. Tak być powinno. To dobrze, że tak jest, zwłaszcza w tym miejscu, bo ci ludzie zginęli za niepodległość, a nie za władzę agentury.
Zebraliśmy się tu, aby złożyć hołd poległym, przywołać ich pamięć i przekazać naszym dzieciom, naszym wnukom wartości, za które walczyli Państwo razem z nimi, za które oni zapłacili cenę najwyższą, cenę życia.
Pochylmy się nad ich grobami w ciszy, w zadumie. Przekażmy pamięć o tamtych bohaterskich dniach i ludziach tym, którzy przyjdą po nas, bo póki pamięć trwa, oni żyć będą. Po wybrzmieniu syreny uczcijmy minutą ciszy pamięć bohaterów.
Przepraszam, może pan poczekać chwilę? Nie, chcę, żeby ludzie przeszli.
Przepraszam.
Ma pan jakieś specjalne miejsce, żeby je położyć?
Nie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Niech pan tak położy, żeby było dla wszystkich na całym cmentarzu.
Haha, nie da rady.
To jednak trzeba zastosować. No.
Cieszy, że jest dużo ludzi, aczkolwiek z roku na rok wygląda ich jakby było coraz mniej. Znacznie więcej osób obchodziło rocznicę powstania w czasie, kiedy nie było jeszcze oficjalnych uroczystości. I wtedy się czuło naprawdę ten związek z powstańcami. Dziś coraz bardziej się to robią oficjalne uroczystości i coraz mniej miejsca chyba na właściwe przeżywanie.
Panie prezydencie, naczelnik oddziału Henryk Kulka Straży Miejskiej Miasta Stołecznego Warszawy melduje gotowość do uroczystości na Kopcu Powstania Warszawskiego.
Nie grają nam surmy, bo Dni werble do sztormu nie walczą, nam przecież te noce sierpniowe i prężne ramiona wystarczą. Niech płynie piosenka z barykad wśród wrogów.
Z Powstaniem Warszawskim spotkałem się tak mniej więcej jakieś 15 lat temu. Tak spotkałem się dosyć sensownie, ponieważ zacząłem pracę w Warszawie. O Powstaniu Warszawskim oczywiście się czytało i w różnych książkach historycznych, oglądało się filmy, jakaś wiedza ogólna o Powstaniu Warszawskim była, ale zawsze to była literatura, tego się nie dotykało, tego się nie czuło. Kiedy zacząłem pracę w Teatrze Adama Hanuszkiewicza, będąc zaproszony przez niego z Gdyni, przyjechałem tutaj i od tego czasu jestem tu na miejscu, mieszkam, tu pracuję, spotkałem swoją miłość życia, założyliśmy rodzinę, ale to miasto było ciągle mi obce, ponieważ pochodzę z Trójmiasta i to morze, ta plaża, ona miała w sobie i ma do dzisiaj ogromny sentyment, ale w tamtym czasie, kiedy się tu pojawiłem, przez długi czas, każdy weekend wracałem do domu. W pewnym momencie zacząłem brać udział w różnego typu wydarzeniach artystycznych związanych z powstaniem i nasiąkałem tym tematem. I w pewnym momencie udałem się na Powązki. I kiedy byłem na Powązkach 1 sierpnia i zobaczyłem, ile zniczy płonie, ile ludzi przychodzi na Powązki, zrozumiałem, że jestem świadkiem wydarzenia, które nazwałem, że to jest Narodowe Wszystkich Świętych. I zrozumiałem wtedy, patrząc na tych ludzi, którzy tam przychodzą, na kombatantów, na ich dumę z tego, co się stało i na te łzy tragedii, które tej dumie towarzyszą, że to miasto spłynęło krwią jak żadne inne i w tym jest jego wielkość. Od tego momentu traktuję to miasto jako swoje.